Witam w kolejnym kombinatorze. Jak widać, nasz pająk już jest zamontowany w tubie, także buduję powoli tutaj dla Was to ustrojstwo z lustra łazienkowego, aby pokazać tymi moimi filmami, jaki to jest proces tworzenia takiego teleskopu, ile to czasu schodzi, ile rzeczy trzeba tutaj wykonać. Jeżeli oczywiście możemy sobie taki, pa, takiego pająka kupić, możemy sobie kupić wyciąg okularowy, możemy sobie kupić oprawę na nasze zwierciadło, rurę możemy też jakąś kupić yy, i to wszystko zmontować, ale nie ma tej zabawy, nie ma frajdy wykonywania. Ja tutaj wolę sobie sam to zbudować w pełni, znaczy w pełni oprócz zwierciadła, bo akurat w tym zakresie to nie, nie mam takiej wiedzy, ani nawet możliwości i czasu, żeby coś takiego robić. No więc buduję tak, na ile umiem, to buduję. Na ile się dowiedziałem po internecie, to pokazuję Wam, jak to wygląda taki proces budowy własnego teleskopu. Pająk już jest zamontowany. W tym parcie będziemy sobie wycinać nasz otwór na wyciąg okularowy. I zobaczcie tutaj na wstępie, jak ja sobie to rozrysowałem, bo ważne jest, żeby ten otwór był jak najdokładniej wycięty. W zasadzie tutaj na środku, w centralnym punkcie tego otworu powinniśmy widzieć nasze lusterko wtórne i od krawędzi lusterka do krawędzi naszego otworu wszędzie ma być w zasadzie tyle samo w milimetrach. Te lustro powinno być, leżeć jak najdokładniej na środku naszego otworu. No w moim przypadku to będzie trochę tak inaczej wyglądało, bo nie mam takiego lusterka odpowiedniego. To moje zwierciadło jest duże, będę musiał chyba je jakoś tam na szlifierce trochę spiłować. Jest trochę za duże, <laughs> zdecydowanie za duże jak na tą tubę. Ale co ja tutaj wcześniej nakreśliłem? Wstępnie rysujemy sobie, punktujemy markerem, gdzie, gdzie ten pająk, gdzie ten element ukośny nam wychodzi. No i tak jak widzicie tutaj ja sobie ustaliłem średnicę mojego okręgu, który będę tu wycinał, to jest pięć centymetrów i warto sobie tutaj takimi liniami zaznaczyć, skąd dokąd jest to pięć centymetrów i środek tego pięć, tych pięciu centymetrów podzielony został na pół, żeby można było cyrkiel tutaj od tej kreski do tej krawędzi przyłożyć i naznaczyć sobie te kółko. Zauważcie, że przykładam cyrkiel. A widzicie, jak mam tutaj tą linię, tą na środku i tutaj, to mogę sobie ładnie Cyrkiel ustawić tak, jak chcę. O, tutaj wbijam go mocno w plastik, tą igłę i jadę sobie dokładnie. Nasze kółeczko odrysowuję. Ja już to narysowałem, ale pokazuję Wam, jak to idzie. Może być ciężko Wam wbić cyrkiel, więc warto w tym miejscu przyłożyć jakiś ostry wkręt, jakiś coś takiego ostrego, bo nie wiadomo, czy Wam ta igła tak łatwo wejdzie. I najpierw dziurkę wbić mocno tutaj tą igłę, żeby odbić to miejsce, żeby Wam po prostu nic nie uciekło, jak będziecie kółko kreślili. Tak to wygląda. Ja już to nakreśliłem, ale zauważcie, że no ja wstępnie sobie dałem pięć centymetrów, co może być dużo dla niektórych, bo zależy, jaki ten wyciąg okularowy u podstawy, on ma tą średnicę. No, wy możecie sobie te kółko zrobić troszkę mniejsze, a później je rozpiłowywać i wtedy będziecie mogli jakimś tam tarnikiem to rozpiłować i będziecie mogli tak to dokładnie dopiłować. Jak się boicie je wywiercić tak na pałę, to będziecie mogli tarnikiem powoli, takim półokrągłym tarnikiem, tak dopiłować, żeby wszystko tak te krawędzie były dopiłowane, aby wasze lusterko idealnie było na środku. Ale wstępnie, o, możecie sobie też pomierzyć, jak już pająk jest tam wkręcony w tubę, to możecie, zauważcie, wkładając metr, można tu sobie zmierzyć, ile jest do tego wałka, jaka to jest długość. I tutaj jest cztery centymetry, ten pierwszy element ma, gdzie są ramiona zamontowane. I zauważcie, że cały czas wspominałem o tej krawędzi tej rury, żeby była równa, bo wtedy, jeżeli przyłożymy do krawędzi, to, to Wam zawsze dobrze to pokaże. Nic Wam tutaj metr nie ucieknie, bo ta krawędź jest równa, ładnie się od niej, od niej można wszystko ładnie tu wyznaczyć. Ja już tutaj nie chcę tego omawiać. Ważne jest to, żebyście dokładnie tu wszystko pomierzyli, zanim w ogóle zaczniecie wycinać ten, tą dziurę, żebyście byli zorientowani, co gdzie leży. I tak jak ja tutaj pokazywałem Wam, że tutaj są punkty przecięcia, te dwa centymetry, czyli od krawędzi ramiona, ramienia pająka do środka dziury. Chodzi mi o to, tutaj było jeden przecinek osiem, a ja se dawałem wszędzie dwa centymetry, więc dlatego tu jest stąd dotąd jest dwa i wtedy łatwo było zmierzyć od tego tutaj krzyżyka, łatwo było zmierzyć ten odstęp do krawędzi wałka wymierzyć, ile jest i wiedzieć, i wiem dokładnie, gdzie jest ta krawędź tego wałka ukośnego, więc dlatego e, widzicie, jak ważna jest ta krawędź, żeby była równa. I tak samo tutaj te otwory y, dwa, tu, ten i ten, też mają po dwa centymetry, dlatego tu też odznaczyłem dwa, żeby go tak przyłożyć, jak są te ramiona, i wtedy łatwo to wszystko wycyrklować i trafić nam. No dobra, myślę, że tu już nie będę omawiał. Widzicie, jak ja tu mam narysowane, zmierzyłem sobie dwa centymetry trochę wyżej i narysowałem kreskę, żeby, że jak go tu wyżej stawiałem, wtedy widziałem dokładnie, gdzie ten element i go sprawdzałem. Można i tu narysować, i tu, i dokładnie patrzeć, jak on wychodzi, dokładnie wszystko. Można tu w środku sobie pomierzyć co jak, żeby naprawdę dołożyć wszelkich starań, aby jak najlepiej wymierzyć ten otwór. Nawet jeżeli jakieś błędy, bo jeżeli wytniecie na przykład mniejszy ten otwór, to możecie ewentualne błędy później tym tarnikiem do drzewa korygować. Możecie dopiłowywać tak ten otwór, żeby posuwać go w tą stronę, kiedy wasze lusterko się znajdzie. Też później możecie odpowiednio lustro tak nakleić na ukośnym elemencie, że ono mimo wszystko znajdzie wam się na środku. Dobra, myślę, że tutaj nie będę już tak się w to zagłębiał. Tutaj tak wstępnie pokazałem. Jeszcze chciałbym wam pokazać to, jak wygląda nasze zwierciadło główne na tle tego naszego pajączka. I zobaczcie, jak przyłożę sobie tubus, te śruby nie zasłaniają. Te śruby, które trzymają ramiona pająka, nie, po prostu nie dotykają naszego lustra i, i nie zasłaniają w ogóle tutaj naszego lustra. Lustro po prostu jest w miejscu tam, gdzie są nasze ramiona cienkie, więc bardzo mało światła jest tutaj zatrzymywane. Dobra, będziemy sobie wycinali teraz dziurę. Zobaczcie tutaj, że narysowałem sobie takie miejsce na tym okręgu, że w tym miejscu takie malutkie kółeczko tutaj. To jest po to, że musimy tak mniej więcej wiertarką naszą wiercić, bo ja będę oczywiście te kółko wycinał tą wyżynarką, co nie jest najlepszym pomysłem, no ale na razie nic takiego innego nie mam, nie mam tej otwornicy, więc takim ustrojstwem będę to robił. Wy możecie to wiertarką, małym wiertłem dookoła lecieć, później użyć na przykład takiego półokrągłego tarnika do drzewa i resztę wypiłować tutaj nim.
Dobra rzecz, bo pozwala ładnie to wygładzić. Jeżeli tym ustrojstwem, no to trzeba najpierw wziąć wiertło takie jak ten nasz nóż. I zobaczcie, ten nóż nie jest najlepszym nożem do wycinania tego otworu w plastiku, bo to, ma, to jest z grubym zębem. To jest nóż do drzewa, a lepszy by był nóż do metalu, bo ma drobne ząbki i bardziej dokładnie by to nie szarpał tak po tym plastiku, ale też takiego nie kupiłem. Na ten moment nie mam, gdzieś mi się połamały. No będę tym dziadostwem robił. No i wiertło musi być takie jak ten nóż, żeby jak będę tu wiercił, to to musi nam wejść w ten otwór i będę dookoła wycinał. Ale przed y, wykrojeniem tego należy z naszego pajączka zdjąć ten element ukośny, żeby nóż go gdzieś tam nie uszkodził. Najlepiej w ogóle byłoby ten otwór wycinać, kiedy nie ma pajączka, ale myślę, że chyba się da tak, zwłaszcza łatwiej jest to robić, gdy ta rura jest większa. W małych teleskopach źle się to robi, dlatego lepiej robić duży teleskop, jest więcej miejsca. Zobaczcie, jak tu wszędzie jest, jak tu jest ciasno. Tak jak powiedziałem, musimy sobie wywiercić równo z tą krawędzią, żeby wiertło nam dotykało okręgu. O, nie wiem jak to widać. Ja tego nie zapunktowałem, a też warto by było. No ale dam radę. Tak to wygląda. Tutaj nie powinno nic zahaczyć. O, równo z krawędzią tego okręgu. I teraz zobaczcie, że jak włożę tą wyrzynarkę, to ona tu wejdzie i będzie po, będę dookoła po okręgu e, kroju. Akurat w tym małym teleskopie jest to źle robić. Lepiej gdyby ten tubus był większy, to byłoby lepiej. Dobra, nawet nie przykręciłem. Robimy powoli, robimy to powoli, nic na szybkiego. Aby jak najdokładniej po linii, aby jak najdokładniej po linii to wyciąć.
Dobra, to już niedużo. No, całkiem szybko to idzie. Tutaj musimy sobie te wióra wyrzucać, bo mogą nam zasłaniać linię. Dobra. I kółko wyciąłem. Oczywiście to, że wycięliśmy, to nie jest tak za dokładnie wycięte. Trzeba będzie to wszystko tym pilnikiem poprawić. O, teraz jak sobie włożę ten element ukośny, jeżeli nie jest tak centralnie na środku, no mniej więcej o to mi chodziło, to zawsze można dopiłować te krawędzie. Dobra, tak to wygląda po wycięciu. Warto to jeszcze dokładnie tarnikiem obrobić, bo wiadomo, że jak wyrzynarka idzie po tej górnej krawędzi, to tą dolną niekoniecznie dobrze tnie i zawsze coś tam troszeczkę nakrzywi. I mamy sobie taki tarnik, bierzemy i jedziemy dookoła. No, wygładzamy to wszystko tym okrągłym tarnikiem jeszcze. Ja już nie będę tutaj pokazywał, wiecie o co chodzi, żeby jak najdokładniej ten otwór wygładzić, bo powiem Wam też taką ciekawostkę, że jeżeli by na przykład ten otwór był znacznie większy, powiedzmy znacznie, czyli o centymetr, to może być już trochę za duży, ale wyciągi okularowe mają te stopki i w środku średnica tego okręgu jest mniejsza w wyciągu okularowym i jak wasz otwór będzie większy, to będziecie mogli jeździć tym wyciągiem okularowym po wierzchu tego otworu. Oczywiście tak, żeby podkładka tego wyciągu objęła, e, objęła Wam ten otwór, to będziecie mogli go tak ustawić, że on skoryguje, że po prostu zasłoni tą niedokładność, nawet krzywiznę wycięcia tego koła tutaj, yy, on zasłoni, bo to nie jest takie ważne, czy ten otwór będzie taki poszczerbiony, czy Idealnie okrągły. Chodzi o to, żeby lusterko znalazło się centralnie na środku, bo światło, które się odbije od zwierciadła głównego, i tak trafi do wyciągu, dokładnie w środek okularu musi trafić, więc on musi być, można ewentualne błędy skorygować właśnie wyciągiem. Jeżeli nawet ono nie jest tutaj w otworze na środku, a otwór mamy duży, to możemy tak wyciąg okularowy przed zakręceniem wyciągu okularowego tak go ustawić, że tu będziemy w, w, w otwartym wyciągu okularowym bez okulara, bez okulara będziemy mogli y, y, zauważyć, jak jest y, dokładnie nasze lusterko widać. Ono musi być centralnie w naszej dziurze widoczne. Myślę, że tutaj to się uda spokojnie, wystarczy trochę to dopracować, resztę kolimacja pomoże. Widzę, że aż dużo nie muszę skorygować. Wiem, że źle je tu nakleiłem. W sumie to bym to wyrwał i jeszcze raz nakleił, bo widzę, że w tym przypadku muszę je nakleić trochę, trochę niżej. Widzicie, ten klej to jest gówno warty, to nie jest dobry do przyklejania takich luster. To musi być klej, to musi być silikon, najlepiej trzyma, ale ten klej, no, można nim przykleić lusterko wtórne, ale trzeba byłoby dokładnie połapać. Jeszcze raz je nakleję, bo trochę źle nakleiłem. Bardziej je wystawię tam, na tamtą stronę. Dobra, to, to tak na szybkiego robię. O. O więcej tu bym je dał. Dobra, żeby trochę więcej do tyłu było. O. Ważne też, żeby lusterko, to też jest ważne, żeby dokładnie wycyrklować, gdzie je nakleić. Dobra. O. Myślę, że w takim układzie będzie lepiej. Tak, tak, bo już jest bliżej tej krawędzi. No też trzeba to tak, można zawsze skorygować, nakleić tak, żeby idealnie się na środku. No myślę, że już jest mniej więcej tak na oko widać, że jest dobrze. Lepiej może jak ja bym to zakręcił, bo e, trochę to na szybkiego teraz robię. Się streszczam, a widzicie, jak tutaj będzie z naszą kolimacją w tym teleskopie. No nie ma tutaj zbyt wiele miejsca. Śrubokręt. Przykręcę to. Dobra, przykręćmy sobie wstępnie to zwierciadło dziadowskie. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda, kiedy wkręcę tą śrubę do końca. O, bo tak będziemy robić, zaczynać naszą justację teleskopu od właśnie prawidłowego ustawienia tego lusterka.
O. No tak, żeby ono się znalazło tutaj dokładnie. No, widzę, że nie jest źle. Gdyby było mniejsze, to by był lepiej ten obraz wyglądał tego, jak ono w tym otworze wygląda, bo to nie jest takie lustro w ogóle. Wy jak będziecie mieli kupne lustra, wasze będą owalne, więc dużo lepiej to będzie wyglądało, ale generalnie chodzi o to, żeby jeżeli ono jest tam, to żeby tu powiedzmy, jeżeli tu jest centymetr, to tu też musi być centymetr i tak samo tu i tu. Ono musi być w środku. No tutaj akurat on, ono jest tak, że ewentualne błędy nadrobię wyciągiem okularowym. Jak będę patrzył się w kolimator, to ja sobie znajdę ten centralny punkt. Przed zakręceniem wyciągu okularowego możemy sobie to wszystko tu uratować. I powiem Wam nawet szczerze, że gdybyście zrobili tą dziurę na pałę, tu wycięli mniej więcej w tym miejscu taką dużą, dalibyście dużą podkładkę, taką z rury byście wycięli podkładkę sobie z czterema dziurkami tutaj wywierconymi i ona by Wam posłużyła jako redukcja na wyciąg okularowy i byście nałożyli, a wasza dziura by była taka, to wy byście mogli tą podkładką z waszym wyciągiem okularowym tak tu centrować, że te błędy mierzenia, które tu byle jak żeście sobie zmierzyli i wycięli, byście mogli to wszystko tą podkładką z tym wyciągiem wyregulować. I w ten sposób można bardzo prosto, to łatwo, bez jakichś obliczeń skomplikowanych, męczenia się, to tak ustawić, że, że będzie to mm, yy, dobrze równo, bo to na własne oczy zauważymy, czy nasze lusterko jest tu centralnie w dziurze, bo zauważcie, że światło kiedy się zogniskuje, to ono centralnie, jak będzie dobrze justacja, musi wpaść centralnie na środek tutaj okularu, się ten promień tego światła odbitego znajdzie i, i wtedy jak tak wpada centralnie, to wtedy ten obraz jest najlepszy, bo, bo, bo nie jest, nie jest zmuszony do przekrzywienia się i, i dokładny wtedy ten obraz jest. Ale myślę, że nie jest tak źle, bo widzę, że krawędź lustra jest z tą krawędzią otworu, dolna i górna też, boczne to tak, no trzeba się centralnie na to popatrzeć, też wydaje się być ok. Ja je jeszcze przeszlifuję. To jest, ja mówię, takie badziewie łazienkowe, to nie jest aż takie ważne w moim przypadku. Tu jeszcze sobie reguluję na tych trzech śrubach dokładnie położenie, lustro główne z tym, z tą oprawą się tutaj yy, z, zrobi, wyreguluje i myślę, że będzie ok. Jakiś wyciąg okularowy zrobię i myślę, że w krótkim czasie będziemy sobie testowali w końcu ten teleskop z tego badziewiarskiego <laughs> lustra łazienkowego. Zobaczymy, jak to będzie działać. No, także widzicie, no myślę, że Chyba prosty sposób. Także, ale mimo wszystko warto sobie, jak macie pająka, przyłożyć, poprowadzić linię, od gdzie jest ten wasz ukośny element z tym lustrem wtórnym i wtedy wiecie, gdzie, gdzie to wszystko odznaczyć i wywiercić, tak jak wam pokazałem, ale nawet gdybyście tą dziurę mieli na przykład taką dużą, to, to wiadomo, że to jest za dużo i wyciąg okularowy, gdybyście kupili, on by wam wpadł w tą dziurę. Dlatego musielibyście wziąć kawałek rury, obciąć z tej rury taki, taką, o, pokażę wam na tym przykładzie, o, tak jak ten zeszyt, taką, takie coś musielibyście, przykładacie taką podkładkę z wyciętym mniejszym otworem na środku tej podkładki i tym centrujecie wasz wy-, wyciąg z tą całą podkładką i tu śrubami on by był też przykręcony do, do tej podkładki swoimi czterema śrubami oryginalnymi, gdzie tam, gdzie już dostajecie go w zestawie, a wy wasze niech, niechlujstwo byście sobie wyregulowali tu. To tak dla ułatwienia i też tym sposobem prostym takim można go idealnie wyśrodkować, gdzie będzie bardzo dokładnie to wszystko tak, do, tak dokładnie jak w kupnym teleskopie. Bo to się da, to nie jest naprawdę jakieś trudne i nawet nie trzeba tutaj specjalnie to mierzyć. Dobra, myślę, że do tej części tutaj na razie tyle. Jeszcze na rysunku pokażę, jak to wygląda i zobaczycie, jak to powinno wyglądać na rysunku. No i do tego partu będzie, myślę, tyle, jeśli chodzi o wyciąg. Coś takiego. No dobra, mniej więcej tak. No nie, bo jak ręką ruszę tak czy tak, to wy i tak nie zobaczycie tego, czy to jest prosto. Dobra, myślę, że się podobało, jak to takim prostym sposobem wyciąć. Wy możecie oczywiście tutaj wiercić dookoła wiertarką, najpierw dziurki, później wybić ten krążek, później wziąć sobie ten tarnik tutaj okrągły. Zobaczcie, on jest tu z jednej strony okrągły i to Wam wszystko pomoże w dopracowaniu tutaj tych krawędzi. Ładnie możecie sobie dopiłować. Także no, warto mieć coś takiego sobie kupić, bo to naprawdę by się przydało, bo papierem ściernym no, po takiej grubej ściance to by było trochę długo, więcej tarcia, no ale też na jakiś okrągły kołek można papier ścierny nawinąć grubo, taśmą go skleić. O, taki, taki gruby papier ścierny nawinąć do kołka okrągłego i włożyć tutaj kołek i tym kołkiem tam trzeć i też można to w taki sposób ładnie wypiłować, jak nie macie takiego tarnika. Można naprawdę sobie poradzić tutaj bardzo prostymi narzędziami, jeśli tylko pomyślimy, co wykorzystać, to wszystko można tutaj wykorzystać. O, także widzicie, To lusterko jest złym przykładem, ale jak je się tu ładnie wyśrodkuje, jeszcze dopracuję, wyciągiem resztę skoryguję. Także wystarczy, myślę, w tym parcie. Do następnych partów, bo niedługo już będziemy sobie tą oprawę z łożem yy, wkręcać i będziemy go tutaj justować, kalibrować i coś tam obserwować, myślę. Także na razie, cześć.